Witam w kolejnej odsłonie Wędkuj z Funkiem. Dzisiaj wybraliśmy się tu po koleżeńsku na Świniobudy. I tam od prawej strony siedzi Kamil. Nie będę używał nazwisk, bo to RODO na to nie pozwala. Kamil, Boguś, tutaj Przemuś Pila Pila, najsłynniejszy gość. Tu ja, Bartek i tam na końcu Łukasz z Marcinem. No, można powiedzieć, że szału nie ma na razie, ale będziemy czekać. Yy, oczywiście łowimy dzisiaj pod jesiotra, troszkę śledzia i ten na jedną wędkę. Ja próbuję oczywiście sobie na funek baits. Kuleczki wczoraj zadipowałem, to tutaj mam akurat mango i orzech tygrysi. Na to już rano było branie, że tak powiem, pierwsze, ale niestety nie, nie, nie zapiął się. Taka ta buteleczka troszkę ten, bo mocno zadipowane. Zaraz tu pokażę w środku. Tak to wygląda w środku. Naprawdę mega pachnie. Cieszy mnie to, że coś się na to skusiło. No ale zobaczymy. Także walczymy, a reszta w dalszym, w dalszym, że tak powiem, etapie filmu. Dowano, nie? Ale teraz na śledzio zarła. Dzień dobry Państwu. Powiedzmy, że jest poniedziałek, dwudziestego kwietnia i tego się będę trzymał. <laughs> Ty, Bartek, podniesiesz tą wędkę, bo on mi wjechał pod tą żyłkę? Pod moją, jo. To chyba będzie otwarcie sezonu karpiowego, bo tak dziubię łepem. Zobaczymy, jak zobaczymy oczywiście. Chodź do pancia.
Pila, pila, pila.
<laughs>
A ja wy już tu macie cieplutko, kurwa. Wy zaczęli grzać.
Masz jakiś podbierak, jo. Zaraz rozłożymy, bo ja tak nie przygotowałem się jeszcze, bo jeszcze wędki trzeciej nie mam rozłożone wcale.
O konia. Ty się na mnie podniesie, ty się tam zajmij swoimi.
A jak tam się wyrzuci, rzucił, widzieliście?
Tak mi się wydaje.
Śledzia?
I ona śledzia. Jakieś małe gówna. Nie jesiot ty.
Jesiotek.
Jo, bo z płetwy z tyłu było widać. Jakiś pisklak jest. On już chce iść do domu. E, bo mi utnie żyłkę tym swoim ogonem osranym.
Wodą go, Mariusz, wodą.
No patrz, gówniarz zasrany. Jeszcze pod płetwę wziął sobie żyłkę. To niedobrze.
Nie chcę przyjść, kurwa.
No co za czart. Takie gówno małe, a... O, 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 teraz my go weźmiemy. Teraz my go weźmiemy, teraz my go weźmiemy, teraz my go weźmiemy. jeden zero, jeden jeden. No i gitara. I piąteczka. I git. Pokaż no facjat. Czekaj, ja wezmę ten. Rozłożę raz, dwa. O, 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 o. <laughs> O, chcę z powrotem do wody, ty. Siedź w podbieraczku, koleżko. O, siedź.
Ja daję na razie czasem, bo widziałem już nie?
Aj, kurde. Dobra. Dobra, kołyska jest ready. No to chodź. Chodź, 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 chodź. Jak ty żeś sobie tu dostał? Za dolną. Elegancko. Z tego ty byś się nie uwolnił. Taki Pinokio. <laughs> Kładź się. Tu. Zrobimy ci jakieś foto i... Elegancka bestia, ty. Jak se stoi dumnie, się wcale nie boi. A jeszcze się na papuszy, zobacz. Ale bestia. Owoce morza też się liczą. Raczka. No, pila, pila. Jedziemy do pancia. Oho. Chyba jest, co? No. No, kurwa. Przemuś jedzie z koksem, tylko teraz gdzie ty, z którą stronę będziesz go wyciągał? Ja ci go podbiorę. Czekaj. A, jest.
Pila, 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 chodźcie do pancia, chodźcie.
Czekaj, ja przejdę pod tobą. Ciach.
To się nazywa wędkowanie, panowie.
Łowca. Tak jak ten. Yy, ci z obozu łowcy mają swoje powiedzenie ryby, ryby, ryby. My będziemy mieli pila, pila, pila.
Pila, pila, pila.
<laughs>
Chodźcie do pancia, chodźcie.
Jo. Teraz jeszcze zobaczymy, co to jest za gad.
Może, może tobie wjechał ty.
Oj, tu zaraz drugie branie jest. O, ja widzę, że tu my jedziemy na akord dzisiaj. Pusto. I jak tam? O, jesiotrzyk fajnie wyskoczył.
Pokazał się.
Spokojniutko, pogoda elegancka. Pila, pila.
A chce się wędkować.
Aż chce się wędkować.
Tylko i wyłącznie z funkiem.
Jak Przemek wyciągniesz tą rybę, to zasłużyłeś na czapkę wtedy.
No.
A co on ci nie wypuszcza wolnego biegu, czy?
Ja nie mam wolnego biegu.
Aha, znaczy się hamulca ci tam nie ten?
No to, to, to już ten kołowrotek ma trzysta pięćdziesiąt pięć lat.
No ale działa.
No.
Wiesz jak to jest. Nos dziada, póki ci z nie spada.
Ale mają moc, nie?
No. Ja ci powiem, że te takie średniaki mają chyba większą moc niż te duże, bo te duży swoją masą jest zmęczony, nie?
Ja.
<laughs> Ale jeździ.
Ja.
To jest ten fajny dźwięk. Poczekamy, mamy czas.
No, zszedł.
Co ty gadasz?
No.
To zaliczamy tylko pół.
Zaliczamy pół.
<laughs> Dobra. No, na przełamanie.
A tylko kawałek czekolady mu przyniosłem.
A widzisz, może na słodkie chcą.
Ale dojebałem miodu do tej zanęty.
Tak? Co ty gadasz?
O, tu jest ty już. Wiosna, ptaszki ćwierkają. Ale daje. Te to najlepsze. <laughs>
One mają to do siebie, że on do końca walczy, nie?
Ja.
To nie jest tak, że on się później już poddaje.
Podnieść tą drugą wędkę ci, czy coś? Żeby tylko ci się nie wiesz. Bo dzisiaj coś słabo biorą, każda ryba to jest medal.
No.
To nie jest taki mały, nie?
Mhm.
O, teraz... Teraz nam tu powie specjalista, że my coś źle robimy. <laughs> Siedzi.
A tłusty jebany, co?
No, nabity, nie? Jak smok.
Grubasek.
Śledzi się ma tam.
Ale jaki fajny koszyk Kamil ma, zobacz, z takim obciążnikiem.
Nie?
No i gitara. Dawaj gościa. Myślisz, że on tam siedzi?
Ja nie myślę, to wiem. Zobacz.
Dobra, to zaraz go wyjmuję.
I mojego śmiało.
Jo, jest. Jest i zobacz, to są godne okonie, to jest jakieś maluszki, nie?
Nie, nie, to jest fajne, nie?
Jo.
A Bogusiowi głupio, nie? <laughs>
Czekaj.
Boguś, jak chcesz, to zamknij robaka sobie, chociaż
Godne takie okoneczki są. Ten tu już
on, on mówi, łapa mu śledzie biebie, a żona mu nie daje.
sam się uwolnił, ty. Jo, już się uwolnił. A, do pancia. Do pancia, do pancia.
Pila, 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 chodźcie do pancia rybki, chodźcie.
Tylko teraz on już musi być w podbieraku, słuchaj.
Chyba jo, nie?
Teraz musi być.
Więcej nie dostaniesz czekolady.
A widzisz, ta czekolada tak działa, no to tam kawałek
Ale patrz, druga, druga.
Idę, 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 idę.
A czy to też się wjebał? Druga, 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 druga wali. Albo ten zaplątał.
wyszedł chyba z niej, nie? Bo
Nie, ten zapląta. On ci ją ciągnie.
ty byś chciał mieć zaraz, zobacz, dublet.
Nie wiem, to nie będzie.
No mogłoby być, ja nie jestem, wiesz.
Zaplątał, nie?
Zaraz tu przełożycie jakoś.
Chodź, Boguś, z tej strony musiałbyś podejść.
Jo, cię przepuścimy.
Boguś.
Ej. Umie.
Ja.
Trochę się spóźniłem. No. Co ty gadasz? No jak zszedł, to zszedł, co zrobisz? Pila, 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 pila. Pilusia, do pancia, chodźmy. Jak myślisz? Tu tego bacika ci wybacikować? Dobra. Chodźcie, okonki. Okonka na razie tu. Chodź tu, chodź tu. Tam jest i kukurydza, i robak.
Awokado.
Na bogata wersja jest. Dobra, teraz zajmijmy się tutaj tą wersją.
Daleko jest jeszcze? Jo, troszkę jest, nie? Ale wiatr się zerwał, nieprzyjemnie, nie?
Naprawdę to przyjemnie.
Jo, byle brały. Ja mogę tu siedzieć, nawet może wiać i lać.
Bój się nie zerwij, bo ja się zdenerwuję wtedy.
Nie, teraz masz ten hak taki ten?
To jest twój.
Myślę, że będzie teraz ok. Nie chcę tutaj być jakimś ten, ale jeżeli wszystko linka wytrzyma, to ten hak nie puści. Czy plecionka, to on nie puści. Tam nie ma takiej opcji. Gdzie on jest? Jo, jesiotrzyk, ale macha fajnie. Przemkowy to będzie. Jest! <laughs> Pila, pila! Pila, pila! Czekaj, Przemo, ja ci podtrzymam wędkę. Weź go sobie złap, ja cię trochę tutaj nagram. A jaką masz ładną bluzę, kurde. Winerek. <laughs> To nie jest winerek, to jest pila pila. O grube miliony jeszcze za ten tekst weźmie, że w ogóle możemy go opublikować. To nie, no tak, z pila pila. No, jaka bestia. I gitara, nie?
Za piętnastym razem.
I już będzie nagrywać.
Pila, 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 chodźcie do Mariuszka, chodźcie do Mariuszka.
No, chodź, chodź, karpiczku, pierwszy w tym sezonie, chodź, chodź.
Co ty gadasz?
Do tatuśka.
Co ty tam miałeś?
Tam? Funek bej. <laughs> Nie. Marcin, wiesz co miałem za kuleczkę założoną? Funek bej.
Patrz, a Marcin nawet patrzy, ty Marcin.
Marcin nawet nie będzie patrzył, bo jest skupiony, wiesz? <laughs>
On nawet, on nawet twarzą do wiatru usiądzie, żeby nie patrzeć.
To jeszcze, że on wziął, to nie znaczy, że my go jeszcze zobaczymy, nie?
No chyba, żebyś w kolegę się wdał, no to wiesz.
Bimberek? Bimberek?
Ale to nagry nagrywaj dobrze.
Ja umiem nagrywać chyba.
Mega daleko miałem to założyć.
Ty go tam chyba koledze podebrałeś.
Będzie karpik. Jakby jak wejdzie, nie?
Będzie.
Trzy i pół kilo.
Za, za dużo nie jest, nie, ale tak wariuje jakoś dziwnie.
Puka mocno.
Wagę na plecach ma. Sazan. Sazan.
Dziki.
Sazan.
No ja wiem. Oj, ten ma więcej.
No. <laughs> I brawo ja, chłopaki, i brawo wy.
Brawo ty!
Znowu funek tłucze wszystkich.
<laughs> Graj buczy. No jak nie? Pila, pila! I to jest na kuleczkę, chłopaki, to będzie karpik. <laughs> Co? No raczej. Nie ma co dyszeć, bo ja na tych wszystkich filmach dyszę i jakbym nie wiem co. Worki z ziemią wrzucał, ty.
To tam chuj, gorzej Kania będzie oglądać.
I ona sobie pomyśli, co ja tu robię. To będzie podobny ryba, jak się uda ją wyciągnąć, to jest nic wielkiego, to nie jest, ale... Mocno chcę w tamta wędka wpłynąć, wiesz? Może się uda go tu jakoś tak przekabacić, żeby on odwrócił się. O, płynie w druga strona, będzie dobrze. Ale łepem wali. Widzisz go? Ja już go widziałem. Tu jest. Delikatnie, delikatnie. Golas tym razem.
Żółty.
Karpiczek!
Ale zobacz, przy brzegu już dokazuje bardziej. Troszkę mam za mocno hamulec skręcony chyba. Nie chciałbym go stracić. No. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. O, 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 jest nasz. <laughs> No i gitara. Karpiczek. O.